Najlepsza polska dziennikarka, konferencja prasowa.
Co wytrąciło cię z równowagi, że znów uderzyłeś Alana?
Nie uderzyłem go, tylko go mocno szturchnąłem go lekko ręką.
Szturchnąłeś. Mówimy o sterydach.
Nie, o dopingu. Doping kibiców.
Najpiękniejsza dziennikarka i najpiękniejszy zawodnik.
O, widzisz?
No i się spociłem, ci powiem, Monika, to te twoje feromony chyba.
Dzień dobry, Monika Laskowska, najlepsza polska dziennikarka. Jesteśmy na konferencji prasowej Fame MMA 16, tuż po pierwszym panelu i jest ze mną Wiejski Koks. Jest ze mną Wiejski Koks, witam cię serdecznie.
Witam cię również.
Powiedz mi, skąd taka ksywa? Skąd to się wzięło?
No bo wiesz co, mieszkam na wsi i trenuję, także jest warszawski koks, także musi być też i wiejski koks. Tym bardziej, że no nie ma osób teraz, które nagrywają i są z wioski i trenują. Jest dużo osób, które na przykład mieszka w mieście i nagrywa sobie swoje treningi w siłowniach typowo sieciówkach, a ja zrobiłem sobie siłownię z drewna w stodole i pokazuję, że nie trzeba mieć dobrych warunków, żeby zrobić trening.
Żeby uprawiać sport.
Dokładnie, dla chcącego nic trudnego.
Dużo osób na wsi ma problemy z uprawianiem sportu z tego względu, że jest duża odległość do siłowni, duży, ciężki dostęp jest do... Można zamówić teraz przez internet tak naprawdę różne funkcjonalne przedmioty do treningów, ale czy to jest... Pewnie w mieście jest dużo łatwiej mieć dostęp i do siłowni, i do sportu. Powiedz mi, czy chciałbyś właśnie wnieść przykład taki wśród wiejskiej publiczności, wśród wiejskiego społeczeństwa?
Tak, ogólnie, wiesz co, dużo osób do mnie pisze, że widząc, że ja zrobiłem sobie sam siłownię w stodole, oni sami porobili siłownię, czy tam w garażach, czy w jakichś szopach, czy na strychach, że dałem mi tą motywację do robienia i nawet wysyłają mi zdjęcia, jak robili swoje ławki <laughs> też właśnie z drewna, czy jakieś wylewali obciążenia z drewna. Fajnie, że udało się zmotywować młodych osób do tego, żeby no też trenować i nie wstydzić się tego, że jest się z wioski, bo dużo też młodych chłopaków, jak idzie do miasta, do szkoły, no to wstydzi się, że jestem z wioski, bo tutaj są chłopaki z miasta, a ja jestem z wioski. Nie ma się czego wstydzić i ja pokazałem sam po sobie, że nawet będąc z wioski, bez żadnych tam znajomości i dużych funduszy można jednak się wybić i zaistnieć.
Można znaleźć się na Fame MMA.
Tak, i wiesz, nie robiąc żadnych kontrowersji, nie wyzywając nikogo jak kolega, nie? Także...
Jak twój przeciwnik.
No dokładnie, dokładnie. Ja nikogo nie wyzywałem, tylko ciężką pracą zdobyłem to, co jest teraz i ja się z tego cieszę, że no widzisz, nawet jak była konferencja, on nie mógł mi nic zarzucić. No co bym mi mógł zarzucić, jak ja nic nie zrobiłem? Po prostu zrobiłem tylko siłownię i co jeszcze sam pochwalił, nie? Ale to też było, mi się wydaje, takie przymilanie się, żeby jednak odpuścić te testy, nie? To jest...
Odpuszczasz mu te testy?
Jak <laughs> będzie konferencja, no to jeszcze raz zapytam, ale jeżeli już raz nie chciałem, to po co będę drążył temat? Jeżeli Ale słuchaj, jeżeli on byłby naturalny, no to byś czemu miał się nie zgodzić?
Drąż!
Tym bardziej, że właśnie jego content polega na tym, że no promuje tą naturalną kulturystykę, nie? Ja też ogłaszam się, że trenuję naturalnie, no i powiedziałem mu, że robimy we dwóch, nie? <laughs> Przecież co to za problem zrobić testy i pokazać właśnie tym bardziej swoim osobom, że patrzcie, jednak jestem naturalny, nie? A zwłaszcza on mówił, że no nie ma jak udowodnić, że może sobie pójść sam na testy z kolegą i zawsze może być, że oszukał. A no tak by pokazał wszystkim, że jednak jest naturalny. No ale nie chce, boi się. Nie wiem, czego się boi, tym bardziej, że kurde, Boxdel zaproponował mu 30 tysięcy. Kurde, a mi <laughs> jakby zaproponował...
A ci nie?
No nie, to właśnie mówiłem wcześniej na wywiadzie, ale już dobra, ale po prostu on wie, że ja nic nie biorę, a no Natan jest podejrzany, ale ja jakbym jeszcze miał 30 tysięcy plus to, co mam teraz, to kurde.
To od razu byś zrobił siku do pojemniczka.
Od razu. <laughs> Sikałbym jak głupi.
Powiedz mi proszę, skąd się wzięły zarzuty wobec twojego oponenta, że jednak coś bierze, coś co wspomaga nienaturalną budowę i nienaturalny przyrost masy ciała, mięśni?
Wiesz co, no bo ja trenuję, tak jak mówiłem, 11 lat i wiem, jak powoli buduje się masę mięśniową. To są lata treningów, tym bardziej, no widzisz, ja mam 11 lat treningu i on praktycznie no, jest większy jak ja, nie? Po półtora roku, czy tam dwa, no nie wiem ile tam już trenuję i waży 93 kg, ja teraz 85. I on na pewno ma mniejszy poziom otłuszczenia i to się nie da zrobić takiej formy bez wspomagania. Zwłaszcza, że tak jak mówiłem u koleżanki, ta skóra jest inna. Jeżeli ktoś bierze sterydy i ktoś się zna, no to od razu na żywo rozpozna, że no ta skóra jest inna, taka inna struktura jest tej skóry. Ja na żywo dopiero stwierdziłem, że na pewno nie jest naturalny i dlatego nawet jak on powiedział, że coś tam, że dawaj twoją garzę, nie? Że ja od razu powiedziałem, że tak, nie? Ale Boxdel zaproponował swoje, także ja już tam nie chciałem w to wnikać.
Czyli jednym słowem nie podoba ci się rzeźba twojego przeciwnika, jest za bardzo umieśniony.
Za bardzo umieśniony i za niska tkanka tłuszczowa.
To jest tkanka tłuszczowa. A mógłbyś pokazać swoją formę?
Formę, czyli...
Czyli rzeźbę swoją.
<laughs> Znaczy nie, co mogę pokazać, o, rękę.
A kaloryferek?
Nie no, kaloryfer teraz,
Jest, no proszę. No, o czym ty mówisz? Ale wiele lat treningów.
ale wiele lat treningów, ale no teraz i tak dużo jem, bo jak ja dowiedziałem się o walce, no to
Ale poczekaj, poczekaj, wróćmy jeszcze raz, bo ja nie widzę tam żadnej tkanki tłuszczowej.
No nie, jest. Jest, bo przytyłem 7 kg. Bo jak dowiedziałem się o walce, no to już byłem po takiej redukcji. No i miała być walka i kurczę, 87 kg, no to jak będę ważył 78, no to trochę nie bardzo. I zacząłem jeść słodkie, niesłodkie i no teraz trochę forma się pogorszyła, ale Nie jest jeszcze tak źle.
Oprócz zarzutów wobec twojego przeciwnika, jeżeli chodzi o sterydy, bo o to ci chodzi.
Mhm. Tak.
Czy jak oceniasz jeszcze swojego przeciwnika, to co zrobił wobec, jak się wybił, jak doszedł do miejsca, w którym jest, bo ty doszedłeś tak naprawdę świetną formą autopromocji, a twój przeciwnik, co sądzisz o jego błyskawicznej karierze?
No, wiesz co, takie wyzywanie kogoś, zwłaszcza, że on sam mówił, że no z niego się śmiali, jak był mały. Trochę taka hipokryzja, nie? Że sam płaczesz na swoich tam vlogach, że byłeś wyśmiewany, a później sam wyzywasz osobę. Tym bardziej, że wiem, że on na wywiadach mówił, że nagrałem tylko jednego TikToka. Jak ja przejrzałem jego TikTok, to tam było z 5 czy 6 TikToków o Fagacie, nie? Że ty szmato, ty coś tam, kurde. I na Twitterze przecież pisał. I na vlogach na YouTubie. I przecież miał live'y z Frani i tam też o niej mówił. No cały czas o niej mówił, bo wiedział, że jak będzie o tym mówił, no to się będzie nakręcać jego kariera i się nakręcała, no bo dobra, on tam zrobił sobie jakieś wyświetlenie na tej przemianie, ale no przemiana też oszukana, no bo jednak coś tu jest nie halo. I później jeszcze doszła Fagata i no nawet można sprawdzić sobie na stronie, jak po tej całej akcji zaczęły mu rosnąć te wszystkie statystyki.
Zasięgi, czyli twój przeciwnik oprócz hipokryzji to taki Pinokio kłamczuszek, można powiedzieć.
O, i to <laughs> bardzo kłamczuszek. Gubi się, gubi się bardzo. Ja nawet dzisiaj specjalnie od rana sobie oglądałem wywiady z nim, żeby wiedzieć, co on mówi. I no, gubi się. I raz <laughs> mówi na jednym wywiadzie jedno, raz na wywiadzie drugie i no jeżeli ktoś kłamie, no to ciężko będzie mu to.
Mhm. Jak patrząc na twojego przeciwnika, jak oceniasz swoje szanse?
Ja nie daję mu <laughs> żadnych szans. Nie no, czuję się naprawdę bardzo pewnie i no zobaczy, że chłopy z wioski to mocne chłopy. Nie no, bo tak, <laughs> bardzo mocno.
Mocne.
Tym bardziej, że no dobra, on ćwiczy sobie na tej siłowni, ale no i oprócz siłowni też pracuję praktycznie całe życie fizycznie, a praca fizyczna, no to też jest, ma inne przełożenie, tak?
Gdzie pracujesz?
I teraz pracuję w stolarni. No, wcześniej pracowałem na wakacjach trochę na budowie, pracowałem też za młodego przy kostce. No ogólnie cały czas praca fizyczna i to jest też no inna siła. To jest, nie jest, takiej siły się nie wyrobi na siłowni, także no to będzie szybka walka.
Bardzo mnie to cieszy. Powiedz mi, jak spędzasz, proszę, wolny czas na wsi? Jak można spędzać? Oczywiście oglądając Fame MMA, gale freak fightowe, ale jak jeszcze można pójść na przykład na randkę z dziewczyną, to gdzie się chodzi?
Wiesz co, ja mam tyle fajnie, że mieszkam nad rzeką, a z drugiej strony mam las.
Także no.
Pięknie, to jest gdzie zabierać dziewczynę, do lasu.
Tak, czy na grzyby, czy nie wiem, na jakieś maliny, jagody, jak byłem mały, to pamiętam też, jak nie wiem, 7-8 lat, to też się dorabiało na tym, że chodziło się do lasu na jagody i już od młodego jakoś był człowiek nauczony, żeby samemu zarabiać te pieniądze i to właśnie jest taka spoko opcja dla tych osób, które mieszkają na wsi, żeby sobie dorobić, a nad rzeką spływy kajakowe na przykład.
Maliny.
Też fajnie, czy jakie...
Czyli adrenalina.
O, u nas akurat jest płytka rzeka, także taka adrenalina nie bardzo, ale fajne przeżycie, taki relaksik.
A takie typowo między chłopakami, facetami, jak można spędzić czas? No, idąc na dyskotekę na przykład, do remizy.
Tak, w remizie, czy też no, tak samo jak w mieście, piłka nożna, siatkówka. No ogólnie sporty, dużo sportu, bo jednak teraz na wsi dużo powstało rolników i można teraz trochę więcej uprawiać tego sportu. Szkoda, że właśnie na wsiach nie ma takich siłowni typowo siłowni, tylko są takie siłownie, które są no nie do użytku, te typowo na dworze, a
To w miastach też takie robią siłownie, typowo na zewnątrz, a jak pada deszcz, to nie ma gdzie trenować.
no dokładnie, to jest...
Osoby, które nie mają, których nie stać po prostu na siłownię, nie mają funduszy, żeby zapłacić, no to po prostu nie pójdą na tę siłownię, bo pada deszcz, no i ciężko jest trenować w deszczu, ale dla chcącego nic trudnego, prawda?
Zawsze <laughs> można sobie zrobić samą siłownię. I u mnie kolegów też dużo ćwiczy po garażach, po strychach, także na wioskach dużo osób ćwiczy i dlatego też wydaje mi się, że ludzie się ze mną utożsamiają i też tak zdobyłem też szybko tą popularność jakby w internecie, no bo ludzie też trenują właśnie, pracują i widzą, że kurde, chłopak też trenuje w domu, pracuje tak jak ja fizycznie, czy na budowie, czy tam na stolarni i wiesz, no dużo ludzi się pewnie z tym utożsamia, tym bardziej, że wiesz, ja nikogo nie zgrywam i jestem prawdziwy.
Jesteś prawdziwy jak najbardziej. Wiesz co ja kiedyś wymyśliłam? Nie miałam ciężarków i wzięłam sobie butelki, zapakowałam do siatek i ćwiczyłam sobie ciężarki z butelek. Można?
Kurczę, wszystko można. Ja pamiętam, jak pracowałem kiedyś w Belgii, pojechałem do Belgii na pole i popakowałem obciążenia sobie w torbę. 45 kg obciążenia.
Co, wkładałeś kamienie?
<laughs> Nie, już zwykłe obciążenie, ale no i pracowałem w Belgii na polu i mimo to po pracy też trenowałem. Także jak ktoś mówi, że nie ma czasu, no to ja pracowałem od 7, czasami nawet do 21 na polu i później też robiłem trening, także...
Dlaczego robiłeś formę? Robiłeś dla kogoś? Jakaś piękna, niebieskooka, pięknooka dziewczyna się spodobała i chciałeś dla niej robić formę, czy tylko dla siebie, żeby czuć się dobrze sam ze sobą i po prostu być zdrowym?
Wiesz co, za młodego byłem taki grubszy. No taki typowy grubasek i jakoś tak, jak był basen w szkole czy coś, no ja nie jeździłem na ten basen, bo no wstydziłem się tego, że kurczę, tu taki gruby, wszystkie chłopaki chudziutkie. No i brat trenował i zacząłem trenować i tak mnie to wciągnęło, że teraz naprawdę nie wyobrażam sobie, żebym nie trenował. To już jest taka rutyna. Jak mycie zębów, pójście na trening.
Czyli bardzo ważne jest jednym słowem mieć kogoś blisko w rodzinie czy wśród przyjaciół osobę, która pokazuje, że można, tak? Że można dbać o siebie, o formę.
I dla chcącego nic trudnego, nawet ze stodoły można zrobić siłownię i tam trenować.
Dokładnie tak.
Dziękuję Ci serdecznie, trzymam mocno kciuki, bo my się chyba rozgadaliśmy, już gadamy bardzo długo. Następnym razem pogadamy <laughs> jeszcze więcej, bo jestem bardzo, bardzo ciekawa. Świetne masz pomysły i o sporcie jak najbardziej możemy dużo mówić. Dziękuję.